Słuchajcie, przepraszam, że przerwałam nagrywanie tej paczki, ale moja koleżanka zadzwoniła do mnie, więc teraz to jest druga część. Jak wam pokazałam, to jest taki oto domek i ta przecudna chihuahua. Boże, Jezu, jak ona jest piękna. Czekajcie, wyostrzę. No popatrzcie na nią. Wygląda ona tak. Ma ona dziurkę. Jest po prostu cudowna. Boże, nazwałam ją Coffee. Jest po prostu cudowna. Tak, nazwałam ją Coffee. Jest piękna. To wszystko w tym filmiku. Bardzo Was przepraszam za to, że przerwałam ten filmik, ale będzie on w dwóch częściach. To wszystko w tym filmiku i właśnie to jest właśnie gość specjalny, który będzie grał w filmie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa! Pa!